Dzień dobry Państwu. Witam Państwa na otwarciu ofert na postępowanie na konserwację rowów odwadniających na terenie gminy Michałowice w roku 2020. Numer postępowania ZP 271 2.18 2020. Proszę Państwa, przed przejściem do otwarcia ofert informuję, że zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia 250 tysięcy złotych. W postępowaniu dopuszczaliśmy składanie ofert zarówno w formie pisemnej, jak i w formie elektronicznej. W formie pisemnej w terminie składania ofert dotarły do nas trzy oferty. Tutaj obok mamy w formie elektronicznej. Sprawdzamy na mini portalu, jak to wygląda. Wpłynęły cztery oferty, przy czym jedna oferta została zmieniona, tak? I właściwe oświadczenie tutaj wraz z tą ofertą zostało złożone o zmianie całej oferty, więc odczytana zostanie oferta zmieniona. Czyli zaczniemy może od ofert, które wpłynęły w formie papierowej i tak po kolei, tak? Pierwsza oferta. <clears throat> Pierwsza oferta Drewkos Dariusz Różycki, Kętrzyn, 11-400 Kętrzyn, ulica Przemysłowa 3. Adres działalności, adres siedziby, ulica Chojnicka 74, Tuchole. Oferta brutto 278 178 zł i 8 groszy. Kryterium drugie, czyli termin wykonania i konserwacji. Pierwszą konserwację rowów odwadniających wykonamy w terminie do 40 dni kalendarzowych. Kryterium numer 3, drugi termin wykonania drugiej konserwacji 35 dni kalendarzowych liczonych od dnia przekazania przez zamawiającego polecenia wykonania. Dalej informacje o zatrudnieniu, wadium i oświadczenie. Dobrze, to była oferta numer 1. Teraz oferta numer 2. Oferta numer 2 złożona przez spółkę wodną Niziny Kanału Bródnowskiego, ulica Rzemieślników 22, Warszawa. Oferta Brutto 163 951 zł 79 groszy. Kryterium numer 2. Pierwsza konserwacja rowów odwadniających wykonamy w terminie do 40 dni kalendarzowych. Kryterium numer 3 w terminie do 35 dni kalendarzowych liczonych od dnia przekazania przez zamawiającego polecenia wykonania. Termin wykonania drugiej konserwacji. Informacje o wadium. Oferta wydaje się podpisana. To oddajemy. Teraz oferta numer 3.
Nie chce się otworzyć.
Może się uda. Tak szczelnie zamknięta, że aż się nie da.
Spięta jest.
Dobrze. Formularz ofertowy Eko Melbud, magister inżynier Radosław Goss. Adres siedziby, ulica, jak dobrze odczytuję, Starbacicka lub Starbacicka 25, tak? Starbacicha, przepraszam.
Cicho.
Starbacicha 25, Skierniewice, województwo łódzkie. Wartość oferty brutto 87 753 tysiące i 12 groszy. Kryterium numer 2, termin wykonania pierwszej konserwacji do 40 dni kalendarzowych. Kryterium numer 3 z kolei termin wykonania drugiej konserwacji do 35 dni kalendarzowych. O wadium jest informacja. Dobrze. To wygląda, że mamy tak te trzy oferty. Tak jak wcześniej wskazałem, faktycznie oferty wpłynęły w drogą również elektroniczną. I teraz zobaczymy, które z ofert odszyfrujemy, te oferty, które faktycznie wpłynęły drogą elektroniczną. Weźmiemy aplikację do szyfrowania. Jeszcze jedną rzecz pobierzemy ze strony oczywiście. Najpierw wejdziemy sobie na szczegóły postępowania. Klucz publiczny został pobrany. Tak, on tutaj został. Dobrze. Jeszcze zmienimy na... Mamy klucz prywatny już udostępniony, ponieważ już jest 10:30.
Na mailu?
Mamy klucz prywatny, dołączymy do, zapiszemy go w katalogu,
Ale to pułap czy mail?
gdzie oferty zostały.
Ale to jest mail czy pułap?
Oferty. Mamy tu katalog, w którym zostały oferty zaszyfrowane już, umieszczone, te, które wpłynęły w mini portalu, tak? Mamy wszystkie oferty, ofertę firmy Sorted, jak widzimy po nazwie firmy Castor, tu zobaczymy, to jest trzeciej firmy i dwie oferty firmy FB Service. Zarówno pierwotna wersja, jak i zmiana i oświadczenie o zmianie, które zaraz przeczytamy. Pierwsza oferta firmy Sorted to jest ten plik i spróbujemy go odszyfrować. Identyfikator postępowania, zaraz sobie to weźmiemy. Mamy identyfikator postępowania. Mamy identyfikator użytkownika. No tylko właśnie nie pamiętam. Już sekundę.
Mhm, 38.
Dobra. Zaszyfrowany plik. Przepraszam, to nie ta oferta. Konserwacja rowów, oferty. Zaszyfrowana oferta Sorted. Klucz prywatny. Mamy na poziomie tym. Odszyfruj ofertę. Oferta zostanie wskazana, wpisana do katalogu z ofertami już odszyfrowanymi. E-oferty, konserwacja rowów, oferty odszyfrowane. Plik został poprawnie odszyfrowany. Dobrze, to teraz możemy zerknąć do naszych ofert odszyfrowanych. Nazwiemy od razu katalog Sorted.
Dobrze, Sorted podpisany, kosztorys, formularz ofertowy. Mamy firmę Sorted. I tak jak Państwo widzicie, dane wykonawcy, firma Sorted spółka z o.o., Chyliczki Wschodnia 27 Piaseczno. Oferta, wartość brutto 565 772 zł i 45 groszy. Kryterium numer 2, 40 dni kalendarzowych, termin wykonania pierwszej konserwacji. Kryterium numer 3, termin wykonania drugiej konserwacji 35 dni kalendarzowych. Warunki płatności, wszystko ok, wygląda to, że podpisane też jest prawidłowo. Dobrze, czyli mamy ofertę firmy Sorted odczytaną. Tak. Jeszcze raz zrobimy kolejną z ofert, którą weźmiemy pod uwagę. Deszyfrowanie ofert, identyfikator postępowania już sobie ściągniemy jeszcze raz. Oferty zaszyfrowane. Oferta firmy Castor i klucz prywatny. Odszyfruj. Podobnie nas prosi o podanie miejsca. No to zamieszczamy w miejscu, gdzie już są oferty odszyfrowane. Tak. Plik został poprawnie odszyfrowany, więc udajemy się do ofert odszyfrowanych. Oferta firmy Castor. Teraz stwórzmy sobie ten katalog, żeby nie było żadnych problemów po rozpakowaniu pliku.
Dobrze, mamy katalog oddzielny, mamy plik, mamy kosztorys, odpis aktualny, kosztorys ofertowy, odpis, załącznik, formularz jest dobrze. Mamy formularz. Wykonawca Castorcraft spółka z o.o. Adres siedziby Pieńków 159, Czosnów, województwo mazowieckie. Oferta netto, brutto, już patrzymy na następnej stronie, 176 285 zł i 27 groszy. Kolejne kryteria. Kryterium numer 2. Termin wykonania pierwszej konserwacji w terminie do 40 dni kalendarzowych. Termin wykonania drugiej konserwacji 35 dni kalendarzowych. Też wygląda, że jest podpisany dokument prawidłowo. OK. Dobrze. Czyli mamy ofertę firmy Castor już w tej chwili uwzględnioną. Teraz bierzemy kolejną z ofert. Uruchamiamy za każdym razem, żeby aplikację portalu, mini portalu do deszyfrowania, żeby nie było ewentualnych problemów z konwersją. Identyfikator postępowania. Już sobie go przeklejamy i numerek nasz. Zaszyfrowany plik, oferty zaszyfrowane. Kolejna z ofert, klucz prywatny. Mamy klucz prywatny. Odszyfruj ofertę. E-oferty. Odszyfrowany. OK. Poprawnie odszyfrowany. Przechodzimy zatem do ofert odszyfrowanych. Oferta kolejna, tak, nazwijmy to oferta, bo po pliku nie widzimy jeszcze, która to jest oferta.
Dobrze. Formularz cenowy, ofertowy, dobrze. Zaraz zobaczymy, czy ja to oferta MKL Bud, spółka z o.o., ulica Magazynowa 11A, Warszawa. Wartość oferty brutto 112 806 zł 78 groszy. Kryterium, termin wykonania pierwszej konserwacji 40 dni kalendarzowych, a termin drugiej konserwacji 35 dni kalendarzowych. Warunki płatności zgodnie z SIWZ. Dokument wygląda na podpisany. To była oferta kolejna. Za nią. Tak, dziękujemy. Dobra, teraz przechodzimy do ostatniej, czwartej oferty. Już, jeszcze raz musimy przekleić sobie. Tu jeszcze chwila. Zobaczmy oferty zaszyfrowane. Tutaj firma FB Service złożyła ofertę i włożyła oświadczenie o zmianie oferty. Czyli oświadczenie o zmianie oferty, że cała nowa oferta została zmieniona i została złożona w terminie. Faktycznie tak jest, że obydwie oferty, zresztą co widać na mini portalu, oferta zmieniona została złożona również w terminie. Więc odczytujemy ofertę tylko o zmianie oferty. Zmiana oferty. I to będzie ten plik, który będziemy zmiana szyfrowanej, tak jest. Oferty zaszyfrowane, FB Service, oferta zmiana szyfrowana. Żeby nie było wątpliwości, odczytamy szyfruj. Ta sama operacja. FB Service.
Tworzenie folderu chwilę zajmuje niestety, ale miejmy nadzieję, będzie już dobrze. Plik został poprawnie odszyfrowany. Tu od razu zobaczymy, gdzie jest oferta odszyfrowana. FB Serwis, oferta zmiana, kosztorys ofertowy, formularz oferta. FB Serwis, spółka akcyjna. A wartość oferty brutto 136 942 zł i 19 groszy. Kryterium numer 2. Termin wykonania pierwszej konserwacji 40 dni kalendarzowych. Termin wykonania drugiej konserwacji 35 dni kalendarzowych. Jeszcze sprawdźmy, jak to wygląda, tak? 9:19. Wszystko się zgadza. Dobrze. Także to chyba ostatnia oferta
Nie, sprawdź jeszcze maila. 9:57 coś jest.
z ofert elektronicznych. Tak, jeszcze patrzymy, że coś wpłynęło, jakaś wątpliwość.
Mhm.
Dobrze, ja zaraz sprawdzę.
Sprawdź.
Ale że co, że mail? Nie, to jest ta MKL. To ona jest, to jest powielenie tylko, tak, to jest wszystko dobrze.
Mhm.
Nie, okej. Nie ma tu żadnych już więcej ofert. Jeżeli coś wpłynęła, jakaś oferta, to po terminie jeszcze możemy sprawdzić oczywiście, co jest w mini portalu, czy tutaj nic nie ma jakiejkolwiek zmiany, czy jakaś oferta nam nie wpłynęła, chociażby po terminie konserwacji rowów. Nie, tu stawka nam się nie zmieniła. Jest Sorted, Craft, Castor Craft, FB Service, spółka akcyjna, MKL Bud, spółka ZO i zmieniona oferta firmy FB Service, tak, którą czytaliśmy jako zmianę. No dobrze, to dziękuję Państwu bardzo w takim razie i dziękuję za wzięcie udziału w postępowaniu. Zapraszam do brania udziału w kolejnych postępowaniach. Dziękuję, do widzenia.